Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Tak, zamierzam to zrobić. To nie jest clickbait. A przy okazji witam w moim nowym studio. W końcu przyszło do mnie tło, więc e, mogłam sobie zaaranżować to studio tak, jak właśnie chciałam na samym początku i mam nadzieję, że się Wam podoba. E, jest takie, można powiedzieć, bardziej spokojne. W każdym razie, przechodząc do tematu tego odcinka. Jak to się stało, że wpadłam na ten pomysł? I jak to się stało, że Wy to oglądacie? A więc tak, jestem stałym obserwatorem Instagrama. Kocham Instagrama i Instagram to moje życie. I od naprawdę, naprawdę długiego czasu widuję na Instagramie filmy z goleniem twarzy bądź depilowaniem twarzy. I niby to się wydaje głupie, a z drugiej strony dowiedziałam się, że takie depilowanie twarzy naprawdę może dużo zmienić w tym, jak na przykład wygląda nasz makijaż. Wiadomo, że niektóre dziewczyny mają większy ten meszek, niektóre mają mniejszy, niektóre mają jasny, niektóre mają ciemny, ale tutaj nie chodzi o widoczność, bo wiadomo, że jeżeli ktoś ma wąsa, <laughs> to warto go wydepilować, ale bardziej chodzi o to, żeby nakładając makijaż, żeby on był jeszcze bardziej równy, jeszcze bardziej gładki. I ja chcę to przetestować. I odważę się, bo naprawdę się nad tym długo zastanawiałam i się trochę boję, bo taką mam cały czas myśl w głowie. Okej, ogolę sobie twarz. I co będzie, jeżeli na przykład za tydzień odrosną mi takie czarne włosy? Bo teraz naprawdę nie mam za dużego meszku na twarzy. To są jakieś takie, wiecie, no po prostu jasne włoski, które widać z bliska. I boję się, że te następne, które mi odrosną, będą ciemniejsze, będą twardsze, będą grubsze. Czyli to, co się dzieje na przykład, jak się goli nogi. To ma się wrażenie, że są coraz grubsze i coraz większe. W każdym razie, znowu zrobię to za Was, żebyście Wy nie musiały i przetestuję, jak to wygląda. I czy to naprawdę robi aż taką dużą różnicę? No i pewnie na Snapie albo na Instastory Wam powiem potem po tygodniu, czy już mam prawdziwą brodę i muszę chodzić na laser, czy jest okej. Zacznijmy od narzędzia. Narzędzi do depilacji twarzy jest sporo. Głównie większość, o dziwo, jest z Azji. I mamy tak, albo opcję depilowania twarzy taką pastą do depilacji, albo golenia rzeczywiście, co zrobię dzisiaj, specjalnymi nożykami. I te nożyki wyglądają w ten sposób. Ja akurat mam swój z Japonii albo z Korei, już nie pamiętam, w każdym razie na pewno z Azji. I na końcu jest taka jakby żyletka. I to by było na tyle. Są pewnie też jakieś inne golarki, pewnie też takie bardziej, wiecie, um, fancy, ale ja po prostu wzięłam taką najzwyklejszą, bo nawet nie wiedziałam, jak to w ogóle fizycznie może wyglądać i o co chodzi. I mam nadzieję, że to w ogóle zadziała i że zobaczę różnicę. I tak sobie myślę, że może na przykład ogolę sobie połowę twarzy jedną i przetestuję na przykład podkład i ten sam podkład nałożę na tą drugą nieogoloną stronę i zobaczymy, czy będzie różnica. Więc czas na test.
Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak się do tego zabrać, bo nie wiem, czy trzeba specjalnie przygotowywać skórę, ale mam mój nożyk i nie zawaham się go użyć, jak to mówią, więc może zrobię tą lewą stronę i zostawię prawą i wtedy przetestuję, jak to wygląda. Oczywiście, jak widzicie, nie mam żadnego makijażu, więc wyglądam niewyjściowo, no ale bez sensu byłoby, jakbym się goliła, mając na sobie podkład. Przyznam, że się boję. Naprawdę się boję i mam wahania. Może zacznę od tego obszaru, który jest taki najbardziej oczywisty i najbardziej widoczny, czyli tutaj, wzdłuż. Żebym jeszcze wiedziała, jak to się robi, ale <laughs> to jest trochę jak golenie się brzytwą. Skąd ja mam wiedzieć, jak to się robi? W każdym razie to chyba powinno się tak mniej więcej robić w tą stronę, ale jestem leworęczna. Może z tej strony byłoby mi łatwiej. Chyba z tej będzie mi łatwiej. Nie mogę tego przedłużać w wieczność, ale po prostu... Okej, zacznę może tutaj od tych włosków. Sobie zbiorę. Nawet nie wiem, czy to zadziała. <gasps> O nie, słyszę już jakieś szuranie. <gasps> O, a! To trochę boli. No dobra. Ju, widzicie to? Rzeczywiście widać sporą tą ilość włosków. I boję się, co to będzie. Serio, mam wrażenie, że mi odrośnie broda. Ale zobaczcie, one są takie blond... Blond rude? Nie wiem, jak to powiedzieć. Boże, co ja robię? Jak to jest możliwe, że wpadłam na taki pomysł? I od razu ostrzegam, że moja skóra będzie cała czerwona. Już zresztą się robi. Bo ja mam bardzo delikatną skórę, jeżeli chodzi o takie mechaniczne rzeczy. E, czyli właśnie jakiś peeling na przykład, albo jak się zadrapie, to od razu się robi czerwona. Mogę nakładać różne kosmetyki, nie mam alergii, ale jak widzicie, tutaj będzie hardcore. Natomiast rzeczywiście to działa i zbiera. Uuu, no dobra, jest super gładka. Jadę dalej, wchodzę w to. I to jest takie mega głupie golić sobie twarz i w ogóle słuchajcie, jak to brzmi. To jest takie skrobanie, ale naprawdę to działa. Są włoski na tym. Zrzucę je, żebyście nie musieli cały czas na nie patrzeć. I dziewczyny to robią na sucho. Nie nakładałam e, żadnego kremu ani nic takiego do golenia. To włosy jak wszędzie. Ja teraz czuję się jak kot. Jak taki liniejący kot. Ale nie jest to do końca przyjemne, w sensie dosyć mocno skrobię moją twarz, jak widzicie jest już dosyć czerwona, ale robię to dla dobra nauki i dobra wszystkich kobiet, które kochają makijaż i chcą, żeby wyglądał jeszcze lepiej. Boże, ale czy cały świat musi to widzieć? A, i z góry przepraszam też za moje paznokcie, które w ogóle nie dość, że są połamane, to jeszcze wymagają bardzo yy, nowej hybrydy, ale nie wiem, jak to się stało, po prostu zaskoczyło mnie to. One nagle urosły do takiej długości, że już widać mi totalne prześwity, a ten paznokieć jeszcze mi się złamał wczoraj, więc idealnie. Nie przejmujcie się zupełnie. I tą moją straszną czerwoną twarzą. Tak jak mówiłam, dla dobra nauki. A! Jezu, muszę uważać.
A! Jezu, to boli trochę. Nie wiem, czy to powinno boleć, ale... Ej, serio. Golę mustache. A! O Boże, nie. Bo sobie przecięłam usto, o nie. Znaczy wiem, że nie mówi się usto, tylko wargę, ale... A! Jezu, oby nie. Chyba nie. Chyba będę żyła, ale to było mega niebezpieczne. O! Ale na pewno są jakieś takie golarki, które nie są po prostu żyletką. Bo naprawdę trzeba być uważnym. Tu właśnie przy policzkach. Boże, ale zobaczcie, tu się zacięłam. W ogóle jaką ja mam strasznie czerwoną twarz. Znaczy przypuszczałam, że tak będzie, więc żeby nie było, ale oczywiście ją umyję potem. I nawet się przygotowałam i mam balsam po goleniu. Mam taki miniaturowy balsamik aftershave, jakbym potrzebowała, ale to wygląda naprawdę źle. W sensie ta moja czerwona skóra. Wygląda, jakbym sobie zjechała skórę, ale tak nie jest. Czy może sobie tutaj wzdłuż brwi przejadę, bo to też jest takie miejsce takie newralgiczne, w sensie, że też jest sporo włosków, bo tutaj właśnie rosną brwi. Boże, mam nadzieję, że ja to dobrze robię, ale tak, tak widziałam. Okej. Okay. <gasps> Golę sobie czoło, Boże, nie, nie wierzę. Wydaje mi się, że już chyba z grubsza wszystko przeleciałam. Nie wiem, czy się goli nos, ale chyba się nosa nie goli, bo on jest taki gładki, w sensie tu chyba nie ma żadnych włosów, więc jak widzicie, jestem naprawdę czerwona, ale dam mojej skórze jakieś, nie wiem, dziesięć minut, żeby doszła do siebie, żeby się uspokoiła. Oczywiście ją właśnie umyję e, i nałożę aftershave i pokażę Wam z bliska, jak wygląda różnica i potem nałożę podkład, żebyście też zobaczyli właśnie, czy rzeczywiście to wygląda lepiej, czy nie. Na razie mam mega gładką skórę, rzeczywiście jest różnica. I ta strona jest taka bardziej śliska, w sensie, że moja ręka tak przejeżdża gładko, właśnie przez to, że jest ten meszek, a tutaj jakby się trochę zatrzymuje, bo jest większe tarcie. Natomiast rzeczywiście jest o wiele gładsza i naprawdę już się nie mogę doczekać, jak będzie wyglądał na niej podkład, bo w teorii powinien wyglądać najlepiej jak się da. Bo nie wiem, czy zauważyliście kiedyś różnicę, jak się na przykład nakłada podkład na tą, na tą część ręki, a na przykład jak się nakłada na nadgarstek, że jest zdecydowanie większa różnica w tym, jak ten podkład wygląda. I mam nadzieję, że ta część będzie dokładnie jak nadgarstek. Ok, minęło piętnaście minut i moja skóra się już uspokoiła. Jak widzicie, jest ten sam kolor, albo prawie ten sam kolor, ale czas na główny test, czyli test podkładu. Ja tutaj użyję podkładu Fenty Beauty od Rihanny. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego testu właśnie tego podkładu i paru innych produktów, to tutaj w prawym górnym rogu możecie sobie kliknąć, żeby obejrzeć. A tymczasem najpierw oczywiście rozmieszam podkład, wymieszam, rozmieszam. Wezmę czarnego beauty...
Blenderka. I zacznę od tej standardowej strony. A najpierw lubię sobie rozkładać. Uuu, widzicie? Od razu widać, jak gdyby, że włoski są pod spodem. Ja zawsze lubię sobie najpierw rozłożyć palcem i potem jak gdyby wklepać to jeszcze lepiej beauty blenderem. I tak właśnie jak, jak możecie zauważyć, widać pod spodem włoski, no ale do tego jestem przyzwyczajona, tak jest normalnie. Ale wiadomo, że to widać tak dopiero jakoś z mega bliska. Potem pokażę Wam zbliżenie na mój wąs. I tutaj jeszcze zawsze przy brwi i przy linii włosów właśnie mam takie delikatne, cieniutkie włoski, które właśnie są trochę widoczne przy podkładzie i po, i po upudrowaniu. Trochę na nos. I ta strona jest już gotowa, wygląda <laughs> jak na mnie standardowo, czyli właśnie w tym miejscu najbardziej widać jakiś taki meszek. A teraz lecę z drugą stroną i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. <gasps> O Boże, już od razu widzę różnicę. Zobaczcie, to wygląda teraz jak farba po prostu, a nie jak podkład na twarzy, tylko o! Widzicie to? O wow! I mam wrażenie, że to jakby się też lepiej rozkładał, w sensie, że nałożyłam go dokładnie tyle samo, ale zobaczcie w ogóle jaki, ile mi twarzy zajęło. I lecimy. O, o wow, chyba to mamy! Ale nie będę jeszcze uprzedzać faktów, niech ja skończę twarz. Jeszcze tutaj czoło. Okidoki! I tak wygląda skończony podkład. Muszę Wam powiedzieć, że przy nakładaniu widziałam mega dużą różnicę. W sensie tutaj było widać, że te włoski się załamują, że tak trochę bardziej nierówno się nakłada ten podkład, a po tej stronie po prostu wszystko śmigało jak po tafli. Nakładał się bardzo równo i właśnie miałam wrażenie, że jakby mniej się tego produktu zużywało, bo on się tak ślizgał, że nałożyłam dokładnie tyle samo i pokryłam większą część, ale to tylko takie moje pierwsze spostrzeżenia. Natomiast kiedy ten podkład już sobie wysechł, w sensie tak osiadł na twarzy, to jak obserwuję z bliska, to nie ma dużej różnicy, jeżeli chodzi o to, jak wygląda. Wiadomo, że po tej stronie widać, że są włoski. To jest takie obvious, a po tej stronie ich nie ma. Natomiast to, jak się ten podkład sam tak rozkłada, to tutaj nic nie zmienia. W sensie tu się nie tworzą jakieś załamania, to nie podkreśla tych włosków jeszcze bardziej, ale może to też kwestia tego, że to jest naprawdę dobry podkład. I on moim zdaniem właśnie świetnie się stapia ze skórą i nie podkreśla żadnych włosków i skórek, więc po obu stronach moim zdaniem wyglądają podobnie, ale to już Wy musicie ocenić swoim własnym okiem. Ale żeby nie było tak łatwo, to jeszcze zrobię test pudru, dlatego że to głównie przy pudrze właśnie są najbardziej widoczne te włoski, bo puder się na nich osadza i przez to one są jeszcze bardziej takie uwydatnione. E, więc wezmę sobie normalny puder ryżowy, tutaj od moi, moja, moja, moja. I nałożę sobie puszkiem. I najpierw jedna strona.
I teraz to samo na drugiej. Czas na porównanie. Hmm, nie ma co ukrywać. Wygląda gładziej. Przyjrzałam się dokładnie jedna, druga strona moim kaprawym, bardzo precyzyjnym i dokładnym okiem i widzę rzeczywiście różnicę. Z tej strony widać włoski, szczególnie właśnie jak pada światło, to wtedy one je odbijają i na przykład jak ktoś podejdzie blisko, to rzeczywiście je zobaczy. Tutaj ta strona oczywiście jest super gładka. Ale przechodząc do takiej ogólnej konkluzji, to moim zdaniem nie ma aż takiej dużej różnicy, żeby ryzykować ewentualne skaleczenia bądź ewentualne to, że za tydzień bądź dwa odrośnie Wam piękna czarna broda. Bo jeszcze nie wiem, czy tak się właśnie ze mną nie stanie po tej stronie. Jak tak patrzę z daleka, to nie widzę dużej różnicy, ale mam wrażenie, że ta strona jest trochę bardziej jakby soft. Nie wiem, jak to powiedzieć, a ta strona wydaje mi się bardziej męska. Może to kwestia tego, że po prostu jestem przyzwyczajona do takiej mojej twarzy, natomiast wydaje mi się, że z daleka nie widać różnicy. Jeżeli rzeczywiście ten meszek Wam przeszkadza, to wtedy jak najbardziej takim śmiesznym urządzeniem można sobie pomóc, bo trwało to dosłownie parę minut, więc całą twarz oblecicie, podejrzewam, w jakieś siedem i rzeczywiście jest efekt. Ale jeżeli ktoś miał takie delikatne włoski jak ja, to chyba nie ma za bardzo sensu, bo ten makijaż nie wygląda na zasadzie trzy razy lepiej i rzeczywiście to zmieniło całe moje życie. Na razie z tej perspektywy uważam, że nie było warto, ale jeżeli któraś z Was już próbowała golić sobie twarz albo depilować, to napiszcie w komentarzu, jakie były Wasze odczucia. Może na przykład dziewczyny z ciemniejszymi włosami robią to regularnie, bo to po prostu naprawdę wtedy jest mega duża różnica. Ale dziękuję, że byliście ze mną w tym jakże dziwnym i niepokojącym teście. Mam nadzieję, że się Wam podobało i że wyciągniecie z tego coś dla siebie. Więc buziaki i pa pa! A jeżeli chcecie jeszcze zostać na YouTubie, to koniecznie kliknijcie w film po lewej albo po prawej. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to to zróbcie klikając w moją ikonę po prawej. O!